Witam was bardzo serdecznie, widzowie, w kolejnym modzie Friday Night Funkin' Doba.
Getting freaky on a Friday night,
Friday Night Funkin' od polskiego... Uuu, zabawisko. Damn boy,
yeah.
O, you demon. Jeszcze mi tu dałeś, za to dostanę bana, to naprawdę cię znajdę.
Getting freaky on a Friday night, yeah.
<clears throat> Nie grożę. Dużo, dobra. Nie zobaczyłem ustawień, no. Ale mam Ech, N. Kto tu mówi? Ale się zepsuł mi.
3, 2, 1.
Nic nie usuwała.
Jestem boyfriend from Friday Night Funkin'.
O Boże.
100% real.
Czekaj, co? Dostałem osiągnięcie! Not bad. No, nie wyzywaj mi, boyfriend.
3, 2, 1,
I win, I win. No i właśnie mi się zepsuło, dobra. Tym niemiłym akcentem do zobaczenia w kolejnych modach. Bajo jajo, bajo jajo.